Witajcie, dzisiaj wymienimy potłuczoną lampę w samochodzie Daewoo Matiz. Naprawę rozpoczynamy od wykręcenia dwóch śrub zabezpieczających lampę. Można ją wykręcić, yy, obie te śruby można wykręcić śrubokrętem krzyżakowym, a jeżeli stawiałem opór, można użyć nasadki ósemki, najlepiej sześciokątnej. Gdy już wykręciliśmy obie śruby, musimy wyposażyć się w długi i dosyć szeroki śrubokręt, tak żeby nie poniszczyć lakieru przy wypychaniu lampy. Podważamy delikatnie tak, żeby wyszła z kołków. Tutaj mamy oba kołki. I musimy wyjąć wiązkę. Wiązka została wcześniej już odłączona w bagażniku, gdyż nowa lampa jest razem z wiązką i z żarówkami. Montaż nowej lampy rozpoczynamy od włożenia i zabezpieczenia wiązki do karoserii. O! A następnie musimy najlepiej odłożyć niepotrzebne narzędzia i wsunąć lampę w swoje miejsca w karoserii i delikatnie docisnąć tak, żeby poczuć opór. Następnie musimy wkręcić dwie śruby, które zabezpieczą lampę przed wypadnięciem. Pierwsza już jest. Teraz wkręcamy drugą. Naprawę kończymy podłączeniem w kostki nowej wiązki do lampy i sprawdzeniem, czy wszystkie światła działają. Jak widać, światła postojowe działają, kierunkowskazy również, światło cofania działa, jeszcze tylko stop pozostał do sprawdzenia i też jest sprawny. I tą, tym akcentem kończymy naprawę i zapraszamy na następną.